Stwórz razem ze mną przytulne miejsce dla psa i kota. Oczywiście muszą się tutaj znaleźć wygodne legowiska. Dla kota i dla psa. Jak najbardziej mogę tutaj postawić drapak dla kota. Och, i mata chłodząca dla pieska. Niebieskie ściany w białe łapki. Tutaj taki dywanik, a tutaj dywanik z łapką. Jeszcze urocze zasłonki. A na oknie jak najbardziej mogą stanąć kwiaty. W superanckich doniczkach. Tutaj zawiśnie półka dla kota, a na niej położę taką śmieszną rybią zabawkę. Postawię tutaj też skrzynkę na zabawki. A do środka oczywiście zabawki włożę. Jeszcze mięciutka poduszeczka. Tutaj i tutaj. Powieszę tutaj też obraz z pieskami. I jeszcze porozrzucam gdzieniegdzie mniejsze piłeczki i inne zabawki. No i oczywiście nie może tutaj zabraknąć światła. Uhu! Przytulne miejsce dla zwierzątek jest już gotowe. <laughs> I jak wam się podoba? Miau. Och, mój kotek jest małym leniuszkiem, to dlatego od razu poszedł spać. A ty, piesku, co chcesz robić? Wof, wof. O rety! Schowałeś się wśród zabawek. Wof, wof. <laughs> Mój piesek uwielbia zabawę. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy przytulne miejsce dla zwierzątek Wam się spodobało i czy zrobicie takie w swoim świecie Toca Life World. Subskrybujcie kanał Bajolanki i bądźcie na bieżąco z nowymi odcinkami. Do usłyszenia. Pa!